Dzisiaj kierunek trójstyk granic, ale nie państw, tylko województw. Jakich województw? Mazowieckiego, lubelskiego i podlaskiego. Tu już widzimy drogowskaz województwo mazowieckie, czyli tu lubelskie, a przed nami kierunek województwo podlaskie, gdzie granica jest na Bugu. No, na takim trójstyku to jeszcze nie byłem. Warto zobaczyć. W drogę. I oto nagle w lesie ukazuje się jakaś stanica harcerska. Obcym wstęp wzbroniony, nie wiem dlaczego. A nawet samochodem tu można podjechać. No przejdźmy prosto, prosto, prosto. I oto i piękny graniczny Bug. Graniczny w cudzysłowie, bo tak jak mówiłem, województwo podlaskie po drugiej stronie Bugu. My jeszcze chyba w lubelskim jesteśmy. Zaraz sprawdzę na mapie według GPS-u, gdzie w konkretnie którym miejscu jest granica. Czyli jesteśmy w lubelskim i zaraz będziemy po drugiej stronie w mazowieckim. Tak, dokładnie w tym miejscu, gdzie stoję, jest granica województw. Lubelskie, podlaskie cały czas, po drugiej stronie Bugu, mazowieckie. Taki oto trójstyk. Też warto zobaczyć, odwiedzić. Zwłaszcza jak piękna dzisiaj pogoda, Bug płynie leniwie. No i dobrze, i to byłoby na tyle. Idę w stronę rzeki. Może jeszcze troszeczkę dalej podjadę do Niemirowa. Znaczy nie, nie do Niemirowa, tylko Niemirów po drugiej stronie będzie. A my na Gnojno, tam gdzie dawna była przystań promowa. Tylko pewnie do rzeki się trzeba będzie cofnąć, no bo tędy nie będzie jak. Zresztą to jest parę kilometrów. O, dymy. Nad lasem zapach pieczonych kiełbasek.
No i będąc tak blisko, nie sposób nie było skontrolować granicy z Białorusią, co słychać w obecnym czasie. W tej chwili znajduję się na terenie województwa lubelskiego, po drugiej stronie podlaskie. Tędy pływał prom. Od jakichś 4-5 lat niestety nie ma przeprawy. A tam za tym drzewem już będzie płot i Białoruś. A może podejdziemy kawałeczek, żeby jeszcze zobaczyć. Ładna pogoda jest. Ciekawe, czy będzie widać. Trzeba by podejść jeszcze, jeszcze tam, gdzie kiedyś byłem, aż takie zarośla, krzaki, to widać wtedy płot. Zobaczymy. Straż Graniczna czuwa. Dobrze. No i pewnie tu jakiś festyn był. Dlatego tyle namiotów, tyle ludzi, no bo zwykle tego nie ma. O, i teraz dokładnie widać. Po drugiej stronie zabudowania Niemirowa, wiata rowerowa, tam jest cmentarz. Jak był zakaz 200 metrów, można było tylko do początku tego lasku dojść. Tutaj dalej już nie, po drugiej stronie oczywiście. No i widać w oddali płot. Jest. Jeszcze zrobię bardziej zbliżenie. Tak jak już nieraz wspominałem, w tym miejscu Bug kończy swój odcinek rzeki granicznej. Po drugiej stronie jest już brzeg, wiadomo, Polski, a płot rozdziela Białoruś i Polskę. Te drzewa to wiadomo Białoruś za płotem i Bug graniczny. Z tej strony nasze tereny. No, jeszcze taka perspektywa. No, czyli jeden trójstyk, drugi trójstyk zaliczony dzisiaj. Trójstyk graniczny i trójstyk województw trzech.
Dobrze, to na dzisiaj tyle. Dziękuję. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. A wracając przez Janów Podlaski, nie sposób było nie wstąpić, nie pokazać symbolu, jakim są konie arabskie, symbolu Janowa Podlaskiego. W całej okazałości źrebaczki i dwie tatuś i mamusia pewnie. Jeszcze ręczne dystrybutory paliwowe, o których przed chwileczką wspominałem. No tu zamknięte, także nie można zobaczyć, jak pompa wygląda w środku. Znak dawny CPN, stąd się wzięła nazwa. Jedziemy zatankować do CPN-u. CPN, Centrala Produktów Naftowych.
Idź, idź.
Rynek Janowski. No to teraz już naprawdę koniec. Dziękuję.